Dobra, moi mili, witam was bardzo serdecznie w dzisiejszym filmie. Jak słyszeliście, mamy właśnie zamówienie. Jest to z tego McDonalda tutaj. Dzisiaj mamy Glovo. No i tak jak mówiłem, dzisiaj mamy Glovo. Trzy godzinki od czternastej trzydzieści do siedemnastej trzydzieści. Niestety jest dzisiaj problem z baterią w rowerze. No, zobaczymy, ile finalnie przejedziemy.
Dla pana.
T Z L.
Słucham?
Glovo, T Z L.
T Z L. Coś takiego pakowaliśmy. Zobaczcie, jak to proszę bardzo.
To wszystko?
Kliknąć że odebrane, dobra?
To wszystko, tak? Dobra, odebrane pierwsze. Jakoś szybko, ale to dlatego, że jadę dzisiaj na Glovo. Ogólnie to nie jest to dalekie zamówienie. No kwota sama mówi za siebie. Ale to zobaczycie, jak dostarczę, ile za to zamówienie. Ja tylko podpowiem, że to jest pięćset pięćdziesiąt metrów. To powinno troszeczkę rozjaśnić. Tak jak mówiłem, jest problem z baterią w rowerze, dlatego dzisiaj na mniejszym trybie wspomagania, przez co będziemy jechać wolniej.
Miejsce docelowe jest po lewej stronie.
Tak, tutaj. Dobra, jakieś informacje, jak podejść? Dobra, musimy zadzwonić.
McDonald's?
A, do pana, tak?
Mark.
Właśnie się zastanawiałem, dlaczego nie jest podany numer mieszkania. Proszę bardzo. Smacznego. No i dobra, w sumie jak widzieliście, to dostarczyliśmy pierwsze zamówienie. Nie było to jakoś daleko. Ogólnie to takie dystanse to fajne. Jedziemy chyba w ogóle znowu pod tego maka. Tam od razu wpadło, więc spróbujemy wyłapać kolejne. Może się uda. O! O wilku mowa i zamówienie się właśnie pojawiło. Dobra, zobaczymy, co to jest.
A, trochę dalej. Bar mleczny Maślanka, okej. Za dziesięć minut gotowe. Zobaczymy, czy nie będę błądził i czy uda mi się spokojnie dotrzeć do miejsca odbioru, bo wyłączyłem nawigację ogólnie, bo w zasadzie wiem, jak jechać, tylko nie wiem dokładnie, gdzie ten lokal jest, a nawigacja i tak mi tego nie pokaże, więc bez sensu marnować baterię w telefonie na nawigację. Ja się tak pytam, co robi ta koparka tam? To chyba nie jest miejsce na koparkę. Dzień dobry.
Ale słuchajcie, teraz chciałbym wrócić na luz i można powoli być dać pokazu pracy i szykować się do wyjścia. Za rączkę do domu odprowadzam was do przestrzeni na
I odebrane. To jesteśmy na miejscu. A to chyba jednak nie tutaj.
Dobry.
Dobra, proszę bardzo.
Mam to, tak? To jest końcówka.
A. To tam było do zapłaty, tak? Bo...
Tak, i trzydzieści dla mnie.
Chwileczkę. Faktycznie.
Tutaj mam tą końcówkę cztery złote i trzydzieści dla mnie.
Mhm. Yy. Cztery, yy, chwila. Trzy. Pani ma cztery, czyli sto cztery.
Tak.
To trzydzieści złotych.
Tak.
Dobra.
Tak, i zaraz pani dam. Okay.
Dobra. Pan mi tak, a ja tak. I dziękuję.
Dobra, i dałem pani już, tak? Zamówienie już pani ma.
Tak, tak, mam, dziękuję. Do widzenia.
Tak, dobra. Dobra, idę po rower i zasuwamy. Dużo zleceń dzisiaj? Czy dużo zleceń?
Proszę?
Zleceń czy dużo? Zamówień.
Ja nie rozumiem pytania. Plecak?
Zamówień.
Tak.
Dużo?
Nie. Czy ja mam dużo zamówień?
Tak.
Mm, Майже немає пауз.
Today.
Так, нормально. Not bad.
X S. Glovo. Co za idiota normalnie. Dzień dobry. Proszę bardzo. Smacznego. O. Mm. Okej. dwa i trzy kilometra. Zain kebab. I chyba mniej więcej tam, gdzie mieliśmy pierwszą dostawę. Dobra, jedziemy po tego kebaba. Pewnie będziemy tam czekać, obstawiam. Bo w kebabie to bardzo często czekam. Ale nie jest źle. No, ja wiem, gdzie jestem.
Skręć w lewo.
Nie powiedziałbym, że to jest dobry pomysł.
Następnie miejsce docelowe będzie po prawej stronie.
No nie, nie będzie po prawej, bo będzie za tym budynkiem.
Miejsce docelowe jest po prawej stronie.
No i właśnie nie jest po prawej stronie, bo jest na dole. I widzę, że znowu nie jest zmieniona ta pineska.
osiem pięć jeden. Okej. To wszystko? No i raczej poznajecie ten kadr z początku filmu. No, tutaj była pierwsza dostawa w zasadzie do tego budynku. Teraz z tego co kojarzę, to chyba do tego dalej. Nie. Tam. Bardzo smacznego jedzenia. Może klikniemy sobie pauzy i ja pójdę do żabki po picie. Dobra, skończyłem przerwę, trwała ona około piętnaście minut. Oczywiście odliczę sobie to pod koniec, więc nie będziemy liczyć trzy godziny, tylko dwie czterdzieści pięć. Jedziemy pod tego McDonalda, co było pierwsze zamówienie. Zobaczymy, może tam wpadnie. W sumie dwa razy pod tamtym McDonaldem wpadły dzisiaj zamówienia, więc czas, żeby to było trzecie. Dobra, jedziemy pod Arkadię. Tam przynajmniej posiedzimy w ciepełku. W sumie mógłbym tam niby do McDonalda wejść, ale tak dziwnie by było. Wolę w Arkadii poczekać. Dobra, ja sobie idę do Arkadii. Posiedzę, poczekam w ciepełku. Jak coś będzie, to się odezwę. No i tak jak mówiłem, tak też robię. Właśnie mam kolejne zamówienie. Tym razem jest to, co ciekawe, Biedronka. Jeszcze Biedronki dzisiaj nie było. Na szczęście, nawet jeżeli Będzie to ciężkie, bo jednak to są zakupy. To jest to w zasadzie według mapy dość daleko. Znaczy kawałeczek, a według mojej trasy bardzo blisko, bo na drugą stronę torów tak naprawdę. Teraz tak, jak tu by pojechać, bo jest tu zielone światło, ale tędy będzie chyba łatwiej i szybciej. Dobra, to jedziemy tędy. Odbiór Glovo tutaj? trzy pięć zero. Glovo. Okej. A paragon? Okej, dobra. Tak jak mówiłem, to jest po drugiej stronie dworca. Także jedziemy. Przejdziemy na drugą stronę. Dostarczymy i, i zobaczymy. Bo na przyjęcie zamówienia mam jeszcze osiemnaście minut. A wydaje mi się, że dostarczymy to szybciej. Jeśli tak by było, no to może wpadnie jeszcze jedno, chociaż chyba wolałbym, żeby nie wpadło. No i jesteśmy na stacji. Teraz tylko podziemnym i na drugą stronę. Proszę bardzo, smacznego dnia.